Chodź, Rani, to już czas.
Come, it is time.
Hejka, kochani, właśnie na tym kanale będę nagrywać Nocne Stado, czyli Night Pride i wszystkie jego filmy mogę przetłumaczyć, ale nie wiem, czy tak dokładnie mi się uda przetłumaczyć, ale spróbuję tą piosenkę przetłumaczyć. I trochę mi się już udało i czekajcie, zasubskrybujcie mnie i wszystko będzie. Ta piosenka, nie wiem, czy do końca będzie dobrze przetłumaczona, ale spróbuję przetłumaczyć zgodnie, no. I gdyby ktoś chciał też przetłumaczyć, to powiem, jak to zrobić. Wchodzi w Google, trzeba wejść i trzeba napisać, jak jest po angielsku i jakie słowo chcecie. Po polsku czy po angielsku, to nie ma znaczenia. To i tak wam przetłumaczy. Ale nieraz niektórych słów po angielsku nie przetłumacza. Ale no, to już na tyle. Bajo! Pa i miłego dnia, czy tam wieczoru, to zależy, kiedy oglądacie ten film. Więc pa!